Czy widoczne na tym skrzyżowaniu oznakowanie poziome w postaci linii przerywanej oznacza kontynuację zajmowanego pasa ruchu?
Jeżeli ja będę teraz jechał tym pasem przez to skrzyżowanie, to ja pasa ruchu nie zmieniam, ja się zmieszczę między jedną a drugą linią. Pasa ruchu nie zmieniam, będę poruszał się bez włączonego kierunkowskazu. Tu jeszcze dodatkowo widzę te trójkąciki w poprzek narysowane, prawda? Czyli gdybym zadał pytanie, a jaki tutaj, jak dojeżdżałem do tego miejsca, był znak drogowy, to wiecie o tym, że był znak ustąp pierwszeństwa przejazdu, bo z tymi trójkącikami związany jest znak ustąp pierwszeństwa przejazdu. Kształt jest podobny zresztą, prawda? Jestem tutaj w tym miejscu na drodze podporządkowanej, wjeżdżam w skrzyżowanie, prawda? Wjechałem w środek, nie zmieniam pasa ruchu, prawda? I tak jak macie pytanie, czy oznakowane jest to w ten sposób, że to jest ten sam pas ruchu, tak jest, to jest cały czas ten sam pas ruchu, kontynuuję jazdę tym pasem ruchu.